No teraz Paweł, no.
A co Paweł?
Ty odpuszczasz?
Jeszcze nie.
Paweł VS Lucy to jest taka, widzę tutaj konkurencja trochę na granicy hazardu się zaczyna robić.
8200.
Oho, się zaczęło chodzone.
No będzie ogród.
No nie no, właśnie będzie ogród. Będzie ogród.
W grze zostali Łysy, Lusin i Paweł.
Uderz swoją konkretną, ostateczną cyfrę.
9,5.
Matko!
Ja nie wierzę!
No bo było widać, że już Łysy już nie chce tych palet. Wystarczyło złotówkę dać.
A ona głupia, bo też się dała podpuścić. Ja nie wiem, czy ty jesteś taka głupia, czy tylko tak wyglądasz, ale ty możesz dołożyć 50 groszy.
Lucy, słuchaj, Pas. Działa mi na nerwy, bo ona nie wiem, czy do końca rozumie tę licytację. Ona chce kupić, żeby kupić.
Dobra, wiesz co, nie będę się z tobą bił.
Ale poszedłbyś dalej?
No nie, przecież nie poszedłem. <laughs>
Lucy wciąż jest tu nowicjuszką.
Lucy, no, nagrzana jest na te palety, no ale kilka razy wtopi, to może troszeczkę inaczej będzie podchodziła do tego wszystkiego.
A ja myślałam, że ty powiesz, ja powiem 2, a ty powiesz 100.
Ale nie chciałem cię przebijać, nie?
Po prostu przeliczyłam już tak teoretycznie, później to już mnie fantazja poniosła.
To teraz sezon do odpracowania.
Ja bym chciał odkupić jedną paletę w ciemno.
Tak? Nie, nie.
3000 i zostaje ci trzy palety po dwa.
A tu wiesz, że kilka sztuk możesz mieć.
Ale dobra, jak wtopię, to wtopię.
Ale 3000 płacę.
Dawaj. Nie włącz.
Ormiańska duma nie pozwala się poddać.
Baseny.
Dobry towar, nówki,
Materace są ekstra.
No nie ma opcji, no trzeba to nadmuchać, żeby mieć pewność albo losowanie.
Dawajcie.
Sezon okazał się letni jak mina Pawła.
Takie materace bym liczył...
Te są po 6 dych.
6, no bo...
Za więcej nie pójdą.
Nie pójdą,
60, 40. To są jednoosobowe, one tam 30, 40 zł.
No, sami dam radę, dawaj tam.
Po 4 dychy je sprzedawaj.
Po 4 dychy je sprzedawaj. 3-4 dychy.
50 zł.
Nie słucha w ogóle innych i to mnie irytuje, że człowiek doświadczony im mówi.
Kurczę, to jest basen, no. Za 50 zł basen.
Ale nie szkodzi, musisz patrzeć, jak na platformach One chodzą, nie?
taki, na takiej no.
Ja pamiętam, jak gdzieś my tam na wakacjach coś kiedyś zapomnieliśmy takiego materacyka, to 150 zł, że ja to po prostu policzyłam po najtańszej linii możliwości.
Niestety to internet dyktuje ceny.
5 dych, 6 stów.
Materace.
To wszystko liczmy po 5 dych.
No, a materace?
Też.
Ile sztuk?
Ile? Teraz za 5 dych? Lucy, one są po 20 zł te materace, 25.
Jakie tanie. Skoro wystawiałem takie oferty w internecie, to chociaż musi być taka sama, chociaż, a nie, że wyższa niż w internecie, tak?
62 zł.
90 za flamingi?
No to jest spoko.
Za tamte, ile materace tamte?
2 dychy, 25.
2, 4, 5 ma, tak?
Trzy dychy.
Po trzy dychy. To 150 zł, a te...
Chyba odetchnąłeś z ulgą.
Na razie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to 250. Jeszcze zaraz, moment, ponton, tamten.
Nie, to jest do nawadniania.
Nie, to jest ten zamek taki, co się zjeżdża.
No dobra, a ile to wycenię?
1500 kosztuje katalogowo, tak?
Kartonu tam nie było jeszcze jednego kartonu?
Nie, nie, to jest wszystko.
Jak to wszystko?
Lucy sprawdzi i wyceni po swojemu.
Używany.
A to jest zwrot, bo to jest
Widać, no.
Widać, woda była.
To 500 zł.
Z 5 stów, no.
Mogę odkupić jeszcze tą paletę.
Ja też nie można jej, wiesz, tak zaniżać tych cen, bez sensu to jest.
Nie, nie, tak. No wiesz, tu psują rynek właśnie takie mury garażowce, no.
Ta wycena jej to po prostu, no nie no.
Każdy wycenia jak chce. Ustaliłyśmy to, że nie mówimy o wycenach.
No tak. No nie, ale no czasami no nie da się tego słuchać.
Na razie jest topa.
Prawie 8 tysięcy do stanu zero.
O.
No, ale to fajne.
No jak?
Lodówki.
Po 5 dyszek pójdzie od
Spokojnie.
Po pierwszych otwartych paletach zawyżała te ceny, bo bała się tej wtopy.
20 sztuk jest.
Tak.
Tysiak.
A to jest prysznic.
A to jest taki tak, no.
spoko, Na biwak.
Tak,
Ale
Ile? 5 dych?
używany. Zróbmy 50 zł.
Dobra, no to masz raz, dwa, Trzy.
ile masz tego? Trzy.
Licznik niemal stoi w miejscu.